WIKTORIA jest to imię żeńskie pochodzenia łacińskiego i oznacza zwycięstwo. W mitologii rzymskiej nosiła je bogini zwycięstwa i chwały. Znane osoby noszące imię WIKTORIA. Wiktoria Gąsiewska, aktorka i prezenterka telewizyjna. Viki Gabor, polska piosenkarka pochodzenia romskiego. Zdrobnienia imienia WIKTORIA. Wika, Wikuś, Wikunia. WIKTORIA imieniny obchodzi dwudziestego maja, dwunastego sierpnia, dwudziestego pierwszego sierpnia, jedenastego listopada, dwudziestego trzeciego grudnia. A jakie naprawdę są Wiktorie? Wiktorie są to dziewczyny o bardzo silnych charakterach. Bardzo dynamiczne, zdecydowanie kroczą przez życie. WIKTORIA jest duszą towarzystwa. Uwielbia kontakt z ludźmi. Jest urodzonym liderem. Ambitna, zdecydowana, zawsze gotowa na nowe wyzwania. Zgadzacie się z tym? Napiszcie w komentarzu.